A tutaj dolatujemy już do ujścia Wisły. Fok żadnych nie widzę. Petarda widok mam, no. Zobacz tutaj. Obróciłem się trochę w kierunku Wisły. No taki wiaterek się zrobił. Tu już widać Wisełkę. Ale polecimy jeszcze, spróbujemy te foki zobaczyć. Czy aby na pewno ich nie ma, ale chyba raczej... Raczej ich nie ma. Dolecimy do tych fok, czyli w to miejsce. Zobaczymy, czy aby na pewno ich nie ma. No nie, tam nie ma żadnych fok. Nie ma, nie ma fok. Dobra, to tak wygląda ujście Wisły. I teraz wam pokażę, jak się obrócę z tą prędkością. Obrócę się. Patrz, nóżki wywalone i chillera.